Cześć kochani, witam Was serdecznie, wszystkie strzelce, w kolejnym czytaniu na moim kanale. Czytanie jeszcze czerwcowe dla Was. Kochani, ja już pomału będę Was zapraszała na czytania lipcowe, bo teraz każdego dnia, dziś pojawi się baran na miesiąc lipiec i tak w każdym dniu będzie kolejny znak zodiaku. Kochani, serdecznie Was zapraszam na wszystkie czytania na moim kanale. Zapraszam Was do tego, abyście dzielili się swoimi opiniami w komentarzu. Może macie jakieś uwagi. Zmieniłam ustawienia, co mówiłam już w poprzednim czytaniu dla Skorpiona, gdyż no, ktoś mi tam napisał, jedna z Was, że jedna osoba, że po prostu od tego ustawienia mojej kamery boli ją głowa. Dlatego no, postaram się coś tutaj zmienić, wprowadzić jakieś zmiany, żeby było Wam wygodniej oglądać, słuchać i także żebyście mieli lepszy odbiór wizualny. Kochani, bez zbędnego przedłużania zobaczę, co przy Was w miesiącu czerwcu nam się pokaże, kochani. Karta anielska na samym początku dla Was i sprawdzamy, co przed strzelcem, co strzelcu przed Tobą w miesiącu czerwcu, co karta anielska chce Ci pokazać. Kochani, o i już widzę dwie karty. Bardzo jasno karty mi mówią, iż istnieje coś lepszego dla strzelca. Że strzelec jest w jakimś trudnym momencie swojego życia lub momencie, jak ja to mówię, niespełnionym z różnych aspektów. Czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym może rezonować, ale odpowiedź dla strzelca na pewne Wasze pytania i zamiary, również przy uczuciach, mówi, że nie, ale to jest jeszcze nie ten moment. Jeszcze nie jest na coś czas, pora i no nie nadeszła jeszcze nie nadszedł ten czas i ta godzina na pewne decyzje. Jeszcze musicie coś odwlekać w czasie, odwlec w czasie, przesunąć w czasie, w jakimkolwiek aspekcie Waszego życia. Kochani, karta, która mówi dla Ciebie, że istnieje coś lepszego, Ty masz jakiś wybór przed sobą. Ty być może tkwisz w jakimś miejscu, ale masz wybór. Jeżeli jesteś w pracy, która szczęścia Ci nie daje, jeżeli jesteś zmęczoną osobą właśnie pracą, sprawami zawodowymi, brakiem stabilizacji finansowej, pamiętaj, że zawsze jest wyjście z sytuacji. Może ono nie będzie drogą najkrótszą, ale doprowadzi Cię do celu. Pamiętaj, zawsze istnieje coś lepszego. Trzeba przeanalizować, przemyśleć swoją sytuację, podjąć odpowiednie kroki i wybrać odpowiednią drogę. Dobra, teraz kochani sprawdzimy, co przy strzelcach jeszcze w miesiącu czerwcu karty będą chciały pokazać, kochani. Co przy strzelcu w miesiącu czerwcu, co przed Tobą.
Tak jak mówię, dla części z Was jest jakiś wybór przy uczuciu. Jest jakiś dystans, ochłodzenie, po prostu jest relacja trudna, dla Was może już męcząca, jakbyście wzięli na siebie zbyt wiele, jakbyście nie mieli wiary w to, że ta relacja jeszcze się poprawi lub coś z tej relacji będzie. Kochani, sprawdzamy przy strzelcu. Powiem Wam tak. Dla części z Was, oczywiście nie dla wszystkich, dla części z Was karty pokazują wybór przy uczuciu, po pierwsze, ale jakikolwiek wybór przy Was, czyli strzelec, dla strzelca miesiąc czerwiec będzie miesiącem wyborów, miesiącem obrania drogi. Kochani, czy to przy uczuciu, czy przy sprawach zawodowych, materialnych, finansowych, mieszkaniowych, bo część strzelców już myśli o jakiejś przeprowadzce lub wyjeździe, ta decyzja powinna zapaść, gdyż miesiąc czerwiec będzie dobrym miesiącem na podejmowanie wszelakich decyzji i to w aspekcie wszystkich znaków zodiaku, wiecie? Ten miesiąc czerwiec będzie takim właśnie miesiącem dobrym na podejmowanie konkretnych decyzji w naszym życiu. Kochani, część z Was, dla części z Was pokazuje mi się romans. Osoba na Waszej drodze, która rozbudzi uczucia, które dawno w Was zastygły. Dla części z Was pojawi się propozycja nowej pracy, wyjazdu, zmiany swojego życia o 180 stopni. Część strzelców bardzo jest w takim punkcie bezsilności i zastanawiania się, co dalej, co zrobić. Dla części z Was widzę sytuację materialną trochę trudną, że tak to nazwę. Nie martwcie się, bo ta sytuacja wyklaruje się dla Was. Sytuacja dla Was się polepszy. Nie będzie to trwało wieczność. Teraz jest ciężki moment dla części z Was, ale no tak to mi się w kartach pokazuje, że sytuacja dla Was się polepszy. Dla części z Was Waszą sytuację poprawi wyjazd lub zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy, zmiana otoczenia, zmiana po prostu to wprowadzi zmianę sytuacji, w jakiej jesteście, tak? Nakręci jakiś tryb, który spowoduje, że sytuacja przy Was się zmieni. Strzelcy w miesiącu czerwcu otrzymają ważną wiadomość. Ważną wiadomość związaną albo ze sprawami rodzinnymi, albo ze sprawami uczuciowymi. Ja Wam, kochani, postawię też orakle miłości. Zobaczymy, co w kartach się dla Was pokaże. Orakle widzieliście to? Już. Szalone. I to ile kart mi wypadło, kochani.
W kartach wychodzi mi zaburzone zaufanie, zachwiane zaufanie w relacji, w jakiejś relacji między Wami, w sensie, jeżeli strzelce są w relacji stałej, partnerskiej, to ktoś mógł zawieść Wasze zaufanie, tak? To zaufanie mogło zostać nadszarpnięte. Ta sytuacja może wymagać od Was wiary, słuchajcie, wiary na takie po prostu piękne oczy lub puste słowa, że tak to nazwę. Jakbyście nie mieli innego wyjścia, jak tylko wierzyć tej osobie. Na ten moment niczego nie zmienicie, nie ma co na siłę czegokolwiek zmieniać. Czas tutaj zweryfikuje Waszą sytuację. Przy strzelcach co jeszcze? Bardzo jasno i wyraźnie pokazuje mi się nowa miłość dla samotnych strzelców. Nowa osoba do romantycznego uczucia. Nie do romantycznego uczucia na zasadzie romansu, chociaż dla części z Was zacznie się to romansem, rzeczywiście. Tak? I musisz uważać, strzelcu, bo jeżeli jesteś osobą, nie wchodzę, czy w związku, nie w związku, ale jeżeli pojawia się na Twojej drodze lub pojawiła się osoba, która po prostu jakby przyciąga Ciebie do siebie, to musisz uważać, żeby ta osoba nie flirtowała, nie pogrywała z Tobą, nie kusiła i nie dawała Ci złudnych nadziei, tak? Miej otwarty umysł. Przez cały czerwiec miej otwarty umysł, tak? Wyrażaj swoje uczucia, oczekiwania i potrzeby. Tak mi w kartach wychodzi. Tak mi w kartach, kochani, wychodzi. Tyle ode mnie dla Was. No takie, powiem Wam, dużo się dzieje w Waszym życiu. Dużo się dzieje przy strzelcu w miesiącu czerwcu. Kochani, tyle ode mnie dla Was. Jeżeli czytanie Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Pozwoli mi się to rozwijać. Ja zawsze to powtarzam. Ja jestem tu dzięki Wam i dla Was. Mogę jakby tą swoją pasję pogłębiać, pracować z tarotem, gdyż kocham tarota od zawsze. Tak jak mówię, z kartami się urodziłam. Kochani, tyle ode mnie dla Was. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Zapraszam na inne czytania na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!